Wojciech Szczęsny w ostatnim czasie po raz kolejny jest na językach wszystkich kibiców. Gdy miesiąc temu poinformował opinię publiczną o swoim odejściu na emeryturę, rodacy wykazali zrozumienie i wsparcie kadrowemu bramkarzowi. Natomiast z emerytury wybudził go telefon od Barcelony, która zaproponowała mu reprezentowanie Dumy Katalonii na jeden sezon, by zastąpić kontuzjowanego Stengena. Szczęsny ofertę przyjął, czym spowodował niesamowitą euforię wśród kibiców Blaugrany oraz stało się to zalążkiem memów na ten temat.
Guys, it's official, it's confirmed, the deal is sealed. Wojciech Szczesny comes out of retirement to join FC Barcelona on a one-year deal.
Wojciech Szczęsny to bez wątpienia najbardziej lubiany członek naszej reprezentacji, który tak naprawdę w tej chwili jest nieskazitelny.
Nie piszcie do mnie, czy chcę zostać waszym chłopakiem, bo to już jest trochę denerwujące, te dziewięciolaki, które do mnie piszą. Zostanie.
Za sprawą swojego charakteru i charyzmy
I ona na koniec powiedziała, jakiś kurwa Szczęsny. A on mówi, ty nie wiesz, co to jest Szczęsny? A on mówi, co, jakiś tenisista? <laughs>
oraz podobieństwa do przeciętnego Polaka przez palenie papierosów pokochały go miliony. W przeciwieństwie do Lewandowskiego nie ma on za sobą jakichś afer ciabatowych,
Baciata z ocieraniem.
co powoduje jeszcze większą sympatię do Wojtka. Do tego dochodzi fakt, iż kibice Barcy z utęsknieniem, zbierając to wszystko do kupy, wiadomość ta bez wątpienia ucieszy wszystkich twoich znajomych barceloniarzy, którzy czekają na to, aby znów zdominować Real Madryt. Czy Wojciech Szczęsny na bramce przywróci świetności FC Barcelony? Czas pokaże, o jakim memie chcielibyście usłyszeć w kolejnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach.